Alleluja. Nie sunie się ten laptop?
Nie, nie słucham.
Ale może znajdź te słowa tej yy, Billie Eilish. Może?
Już próbowałam zagrać.
I co?
No, ale trudno jest do zagrania, nie ukrywam.
Tak?
No, bo jeszcze nie znam, wiesz, tych, tych, ale idzie mi coraz lepiej, patrz.
Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Piękny masz dzień dzisiaj?
Nie.
Wolne od hulajnogi zapowiada się. <laughs> Cały dzień będzie padać.
O, kurczacz! Jaki instrument chcę dalej?
No?
Jakby? Wiesz, na czym chcę w ogóle? Tak w skrócie, wiesz, na czym chcę zagrać?
Nie.
Spróbować w ogóle kiedyś zagrać na gitarze. Tak, nigdy nie słyszałem dźwięku gitary.
Ja na gitarze uczyłem się grać tutaj w tym pokoiku.
No gitara to jest ten.
A, <laughs> a bo gitarę dostałem od, od swojego brata kiedyś, tak.
No.
A właśnie, no to jak? To odkąd to była...
Ale to była, ma to była mała plastikowa, dostałem w głowę, bo mnie, bo go wkurzyłem czymś.
A.
Mariusz mi przywalił.
I, i ja pamiętam czym.
I pękła. Ale grałem tutaj, uczyłem się grać na gitarze.
O, ale masz fajnie.
Ale nic nie pamiętam. Mam gitarę, mam samochód, syna nie mam.
Jeszcze była niebieska.
A na zewnątrz pogoda fatalna. Śnieg i deszcz. A nie, teraz śnieg chyba pada. Posłuchaj, naprawdę nie mam co dzisiaj nagrywać. Serio, przez taką pogodę. Ale, ale już Kasia pla... Marcel, czy możesz się przymknąć?
Wow.
Gruby, możesz się przymknąć?
A nie, będę grał, będę śpiewał, będę wariował.
Kasia przymierza się do zmiany dekoracji na jakąś złotą? Nie. Pudrowy róż będzie. O, będzie bru, brudny, brudny róż. O, czyli taki brudny róż.
To jest pudrowy róż.
No to nie, to jest brudny róż. Pudrowy jest bardziej przejrzysty, moja droga.
Brudny róż.
Każdy facet się zna na kolorach, no nie? No.
Ja nawet nie wiem, że jest to taki kolor brudny róż.
No jest brudny róż, pudrowy róż, łososiowy,
Gitarowy róż.
amarantowy.
A jest gitarowy róż, pianinowy.
Amarantowy to jest po prostu amarantowy.
No ale on nie wie, co to jest jaki amarant. Wiesz, jaki to jest amarant?
Pomarańczowy?
Nie.
Taki?
Bardziej w, czerw- w czerwony połączony z fioletem. Czyli taki.
A.
Weź no, w tym ubraniu, cały czas w pościeli jesteś? Weź, no, ja nagrywam film. Nie mam co nagrywać. Weź zrób jakieś głupie miny albo coś.
Nie ma opcji.
Co? Ej, jak ciebie nazwałem ostatnio? Nie, w ogóle jak ciebie nazywam często?
Gruby?
<laughs> To nie to, że od dzisiaj, tylko ile? Już tak z dwa tygodnie, co?
No trzy.
Albo więcej, albo dłużej.
Hej!
A wiesz o tym, że Twitch za... Czekaj, jak to jest? Otyły. Na streamie blokuje słowa otyły. O, coś w tym stylu.
Otyły?
Otyły, czujesz?
Co?
Wierny, odważny tata dziś jest.
Weź ten.
On zaraz zabije mnie.
To Marcel, ja... Wiesz, jest takie słowo, jak ktoś jest, ma ciemną karnację, podobno nie można mówić. Nie wiem, ja jeszcze nie miałem z tego powodu jakichś tam problemów, ale podobno nie można na YouTubie mówić e, słowa na N oznaczającego kogoś o innym...
Nie, ale ty możesz, ty możesz to, ten, tylko musisz wypikać.
O ci... No ja wiem, że mogę <laughs> wypikać, no to ja wiem. No ale chodzi o to, że no co, nie mogę powiedzieć, jaki to jest kolor? Podobno, wiesz co, podobno, yy, po, właśnie dobra, może dzisiaj pociągnę ten odcinek, bo to jest naprawdę denerwujące od, od jakiegoś czasu, bardzo mi to drażni.
Czemu?
Ja rozumiem, że trzeba mówić poprawnie, ale ta poprawność po prostu mnie mega denerwuje.
Ale o co ci chodzi?
Kanały, kanały szachowe mają duże problemy, bo YouTube ich blokuje z tego względu, że <clears throat> wiesz jak, jak są figury, no nie? Są w dwóch kolorach. Biały i taki, no nie? I używanie tego drugiego koloru jest oceniane jako dyskryminacja.
No. Ale to jest normalny kolor.
Jakbyś... Ta, no tak. Jakbyś powiedział o osobie...
Tak samo jak masz w tym kolorze kamerę.
Dokładnie. I jakbyś powiedział, <laughs> jaki to jest kolor na jakąś osobę, albo na... Jest taka bajka.
Czy jakby powiedzieć, ty jesteś.
Yy, mu, murzy i tak dalej. Ja nie wiem, czy ja chcę powiedzieć, już teraz sam się boję, ja cię kręcę. Powiedzieć o oso- o
Czyli tata na przykład, ty jesteś ciemny kolor.
niebiały. <laughs> Tak, tak. To może on przyblokować. Albo jakbyś powiedział, że ty, murzy i tak dalej, to też YouTube to blokuje. Dlatego mówią, że na streamach, tak, albo film, albo na streamach, że mogą zbanować.
Film?
I ja trochę tak nie rozumiem. Może dlatego, że mieszkam w Polsce. Mnie nie, nie przeszkadza to, żebym powiedział na, na kogoś o ciemnej karnacji skóry. E, może to jest... Żebym powiedział na taką osobę, że jest mórz i tak dalej. Ale ja, ja nie mam nic złego. W... Być może dlatego, że ja mieszkam w Polsce i nasze... I my nie doświadczaliśmy niewolnictwa. Chociaż jak ja patrzę na siebie i moją żonę, to, to mam wrażenie, że ja jestem niewolnikiem jej. Ty, nie żartuj, że słyszysz! Stamtąd słyszysz? Ja pierniczę. Ty, ale czy ja cicho mówiłem, czy ja głośno mówiłem?
Ja, ja bym to, ja bym to...
Usłyszał.
To też.
No ale jak to? Ja, a, nie mów, że teraz. A teraz słyszysz to ja? Dobra. Dobra, to słuchaj, to ja powiem jakieś jedno słowo, dobrze? Ka- uwaga, Kasia, mówię. Dyplom. Dyplom.
Nie no, ale to było głośno.
Jak głośno to było!
Ja, ja bym słyszał.
No mama jest... Poczekaj.
To patrz, mamo, zrobimy test.
Ale jak to można słyszeć stamtąd?
Yy, tata, tata, patrz, stanę tam gdzie mama i powiesz coś i zobaczymy, czy ja usłyszę i
O, dobra, idź właśnie. Idź zobacz. Może ja tak głośno mówię, może mam taki donośny głos. Lampa.
Lampa.
Ty też to słyszałeś?
Nie, patrz.
Kostka.
Kostka. Patrz, no
Wy to słyszycie?
No, dawaj jeszcze raz, ale ciszej.
Jak ciszej? Grzejnik.
Grzejnik.
What? Ale gdzie ty stoisz?
Tam jestem, mama. Gdzie jestem?
Tutaj.
Tu, patrz, wiesz, jest nawet gniot po mnie. Tu.
I ty też to słyszałeś?
Głośno mówisz.
Telefon.
Telefon. To było głośno, dawaj jeszcze.
Jak mogę, jak mogę ciszej? Butelka.
Butelka.
Jak to można słyszeć? Ale jak to można słyszeć? Że mówię cicho. Dobra, uwaga.
Dawaj, dawaj, chodź Marta.
Jeszcze raz, jeszcze. Kwiatek.
Kwiatek!
Ale jak to jest możliwe?
<laughs> Nie wiem jakim cudem.
Dobra, idź tam, bo ja nie wiem, no.
Dobra, dawaj, ale patrz tam, teraz to jest tak, tak bardzo szybko, dobra?
Ale no, bo, bądź jak ja powiedziałem. Kwiatek.
Tak? Dawaj, teraz powiedz szeptem, okej?
Kwiatek.
Szeptem, chodź Marty.
Jak to szeptem? Zegarek.
Zegarek!
Ja usłyszałem serek.
Ale jak to jest możliwe, Marcel, że, us że usłyszałeś to?
Zegarek! Mam wyśmienity słuch.
Ale to jest dobre.
Po Miłoszu!
<laughs>
No ale ja mówię, mi, ja, wiesz jak ja powiedziałem?
Zegarek.
Czekaj, czekaj. Zegarek. I w tą stronę ja mówię, nie w tamtą.
Ale...
Zegarek. No może się odbijać tutaj. Ale... Zegarek.
Albo się to ma, albo się tego nie ma.
Jak to jest możliwe? Teraz jest odwrotnie, chłopaki poszli...
Dobra, gotowi?
No tak.
Talerz. Nie, ej, co?
Nie.
Nie, to było niemożliwe.
No tak.
Nie.
Co?
Gdzie jest mama? Gdzie jest mama?
No tutaj jest.
Mhm.
Marcel, Marcel powiedział tak. Niemożliwe.
Powiedział talerz.
Powiedział... Dobra, teraz ja. Marchewka. Dobra, to już jest mocne.
Cytryna.
Co?
Melon.
Było to
Nie, to jest niemożliwe. Dobra, mama, patrz, to ostatnie, ale to już jest hardcore, dobra? Masło.
Jeszcze raz? Ja usłyszałam, ja wiem. Jeszcze raz?
Masło.
Poczekaj, jeszcze raz. Naprawdę, poczekaj.
Poczekaj, ja zamknę przy...
Odpowiedź.
Ja tutaj słyszę stąd.
Masło. Za pierwszym razem.
Dobra, mama, gotowa jesteś?
Jak on to mógł słyszeć?
Nie, poczekaj, nie, bo ja się boję, że on stoi w tym.
Nie.
Ma mama, gotowa jesteś? Bateria.
Bateria.
<laughs> Ja.
Bateria?
No.
I nie ma, i nie ma nocy. Bo w nocy to jest lepiej jeszcze słychać.
A tam jeszcze woda szumi w tych kaloryferach.
Gotowa jesteś?
No, start.
Ja już wiem.
Co?
Żelki.
Ale co? Nie, nie mów, że były żelki. Nie mów, że były żelki.
Były żelki.
A widziałeś też, że ja byłem tam.
Jak to można usłyszeć?
A tego w ogóle nie słyszałeś?
A jakie coś usłyszałem? Takie...
A ja żelki. Czyli masz słabą słucha, może musisz sobie na te uszy.
Ja to ja coś takiego usłyszałem.
Żelki.
Dziesięć, jedenaście,
Gruby robisz pompki.
Co?
dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Odpoczynek trzydzieści sekund. A zaczynamy! Jedziemy, Maciej.
Pięć sekund wcześniej wszedł. Czemu ja mam zrobić piętnaście?
Za szeroko ma rę- masz ręce. Pupę niżej.
Pięć, sześć, siedem, osiem, poczekaj tam, dziewięć.
O, ale mi się
Gotujemy się do wrzucenia u Miłosza filmu. Dzisiaj będzie wrzucony, a właśnie mu mówię o Kamusiu, czyli o słynnym kamerzyście. Znalazł się nawet na pierwszej stronie yy, Onetu, więc yy, zaczyna być o nim coraz głośniej i o tym, co, co zrobił i kogo wziął. Nie, nie słyszałeś o tym?
Nie.
Wziął chłopaka, okazało się, że jakiegoś niepełnosprawnego psychicznie do wykonywania jakichś głupich rzeczy.
No.
Ten film jest zdjęty z YouTube'a. Coś mi się wydaje, że kanał w końcu, w końcu upadnie. I ja też, za chwileczkę, ale będziemy mieć pobierane z, z gardła? Z gardła, nie z nosa. Czyli, że z gardła. Myłem zęby? Myłem dzisiaj zęby. Myłem, nie, myłem.
Ale ile czas temu?
Ile czasu temu? O dawno, trzy godziny temu. Okej.
Czyli nie, nie będzie tego.
Dobrze, teraz czas na mnie. W moim przypadku mam nadzieję, że wyjdzie wynik negatywny od mniej więcej tygodnia, tak jak wcześniej też, ale powiedzmy, że zwłaszcza od tygodnia mocno zwracałem uwagę na to, żeby unikać jakichkolwiek kontaktów. A chcesz mnie nagrać?
No, jak ja to przeżyłem?
W, w, w ogóle chciałem kupić test. To są testy w tych w Biedronce, w Lidlu. A weź trzymaj prosto. Ostatnio jak mnie nagrywałeś, to też było krzywo.
Jest po co?
I chciałem kupić w Biedronce albo w, w Lidlu, ale to jest test już później, jak ktoś przeszedł, tak?
Jest po co?
Na przeciwciała. Czyli, czyli nie wiem, czy ja przeszedłem, czy też nie, ale teraz będę sprawdzać, czy obecnie mam wirusa.
Dzięki.
No nie było tak źle, ale to jest taki sam test, jak ludzie mówią, że jest ciężko. To jest dokładnie tak samo, że narzekają, że to jest...
Eee, właśnie ja czytałem o tym.
To nie, to powiem szczerze, byłem zaskoczony. Jak jest pozytywny, to jak jest efekt?
Pierwsza kreska, która się pojawia, to się pojawia kreska kontrolna, to znaczy, że materiał jest prawidłowo nakroplony, tak?
Mhm. Aha.
W momencie, jeżeli antygen jest w naszym organizmie, pojawi się literka T.
No i mój wynik jest negatywny.